Liczba milionerów w Stanach Zjednoczonych wzrosła o trzydzieści trzy procent w ostatnich latach. Dziś jest ponad osiem przecinek dwa miliona osób, które nie odziedziczyły swojego majątku, lecz zbudowały go od podstaw. To brzmi niesamowicie, prawda? Ale obiecuję ci, że jeśli obejrzysz ten film do końca, dowiesz się, jakie dokładne kroki mogą odmienić twoje życie w zaledwie sześć miesięcy. Krok jeden. Potęga wielkiego myślenia to fundament wszelkiego długoterminowego sukcesu. Chciałbym, abyś zastanowił się ze mną przez chwilę. Czy wierzysz, że możesz być bogaty? To pytanie może wydawać się proste, ale odpowiedź na nie determinuje twoją drogę. Badania z zakresu psychologii pozytywnej pokazują, że nastawienie na rozwój może zwiększyć twoją produktywność o nawet trzydzieści procent. Pomyśl o tym. trzydzieści procent więcej wyników tylko dzięki zmianie sposobu myślenia. Ale to nie wszystko. Neuromagnetyzm, wizualizacja i koncentracja to narzędzia naukowo udowodnione, które aktywują części twojego mózgu. Te narzędzia pomagają w poszukiwaniach kreatywnych rozwiązań, przekształcając marzenia w rzeczywistość. Osobiście doświadczyłem tego w decydującym momencie mojego życia. Pewnego razu znalazłem się w pracy, która mnie nie inspirowała. Czułem się, jakbym tkwił w niekończącej się pętli, bez żadnej perspektywy na poprawę. To wtedy po raz pierwszy usłyszałem o znaczeniu posiadania listy marzeń. Na początku wydawało mi się to dziecinne, niemalże niepotrzebne. W końcu jak prosty akt pisania tego, co chciałem. Mimo to postanowiłem spróbować. Wziąłem notes, a z mieszanką sceptycyzmu i nadziei zacząłem wypisywać wszystko, co chciałem robić, być lub posiadać. Nie ograniczałem się. Pisałem o podróżach, dobrach materialnych, sukcesach zawodowych, relacjach osobistych. Pozwoliłem wyobraźni płynąć bez granic. Ku mojemu zaskoczeniu ten prosty akt miał ogromny wpływ. To jakby nagle zacząłem dostrzegać możliwości, które zawsze były wokół mnie, ale przez pesymizm nie dostrzegałem ich. To jest magia tego procesu. Pisząc to, czego pragniesz, aktywujesz część mózgu zwaną korą przedczołową. Jest to obszar odpowiedzialny za planowanie, podejmowanie decyzji i innowacje. Innymi słowy, budzisz ukryty potencjał do szukania sposobów na realizację swoich marzeń. Nie chodzi tylko o marzenia. Chodzi o stworzenie wyraźnej wizji tego, czego pragniesz. Wyobraź sobie swoje życie za pięć lat. Gdzie będziesz? Jak będzie wyglądał twój dom? Jakim samochodem będziesz jeździć? Czy podróżowałbyś po świecie? Prowadząc własny biznes? Im bardziej szczegółowa jest twoja wizja, tym większą moc ona posiada.
Neurobiologia tłumaczy, że kiedy szczegółowo wizualizujesz coś, twój mózg zaczyna tworzyć połączenia. Te połączenia sprawiają, że to staje się możliwe. Elon Musk jest doskonałym przykładem tego. Zanim stał się wizjonerem, którym znamy go dzisiaj, wyobraził sobie świat, w którym energia słoneczna, podróże kosmiczne i elektryczne samochody byłyby dostępne dla każdego. Ta wizja nie tylko go zainspirowała, ale także ukształtowała jego codzienne działania. Dziś firmy takie jak Tesla i SpaceX są wynikiem tej wielkiej mentalności. Ale może zastanawiasz się teraz, jak to pomoże mi stać się bogatym? Odpowiedź jest następująca. Kiedy masz jasność co do swoich celów, zaczynasz konsekwentnie dostosowywać swoje działania. Aktywujesz to, co nazywamy prawem przyciągania. Ludzie, pomysły i możliwości zaczynają się pojawiać, ponieważ twój fokus jest bardziej wyostrzony. Jednak marzenie o wielkich rzeczach to nie wszystko. Musisz także uwierzyć, że możesz je osiągnąć. To przekonanie jest energią, która napędza twoje działania nawet w obliczu trudności. Wykonaj proste, ale potężne ćwiczenie. Weź kawałek papieru lub otwórz notatkę w swoim telefonie i zapisz przynajmniej pięćdziesiąt rzeczy, których pragniesz. Może to być cokolwiek. Nowy samochód, podróże, stabilność finansowa, zdrowe relacje. Pozwól, by twoje myśli płynęły swobodnie, bez cenzury. To pierwszy krok, by zamienić marzenia w namacalne cele. Wiem, że może to wydawać się trudne na początku, ale pamiętaj, każda wielka realizacja zaczyna się od wielkiej myśli. Czy jesteś gotowy, by marzyć wielko? Krok dwa. Praca z czymś, co kochasz, to jedna z najbardziej transformujących decyzji, jakie możesz podjąć. Wiedziałeś, że pasja do pracy to jeden z najczęściej niedocenianych czynników sukcesu finansowego i osobistego? Badania przeprowadzone przez Uniwersytet Stanforda ujawniły, że osoby, które znajdują sens i przyjemność w tym, co robią, mają większe szanse na sukces i osiągnięcie stabilności finansowej. Mimo to większość ludzi spędza życie, robiąc coś, czego nie lubią, tylko po to, by zapłacić rachunki. Może to dotyczy twojej obecnej sytuacji. Wiem dokładnie, jak się czujesz, bo sam przez to przeszedłem. W mojej młodości pracowałem w różnych zawodach, które nie miały dla mnie sensu. Pamiętam szczególny moment, kiedy zwolniono mnie z stacji benzynowej za to, że nie byłem w stanie nawet dobrze napełnić zbiornika. To było upokarzające, ale otworzyło mi oczy. Zrozumiałem, że spędzanie dni na robieniu czegoś, co mnie nie inspirowało, niszczyło mnie od środka. To wtedy odkryłem swoją pasję do rynku sprzedaży.
Na początku wszedłem w ten zawód z desperacji, byle tylko zapłacić rachunki. Jednak w miarę jak nauczyłem się więcej o pracy i dostrzegałem, że mam do tego talent, coś się zmieniło. Moje zaangażowanie rosło, a każdy dzień stał się okazją do nauki, rozwoju i przełamywania własnych ograniczeń. Kiedy robisz coś, co kochasz, energia, jaką wnosi się w swoją podróż, jest zupełnie inna. Przeszkody przestają być niepokonanymi barierami, a stają się ekscytującymi wyzwaniami. Błędy nie są już powodem do frustracji, ale cennymi lekcjami, które torują drogę do sukcesu. Weź na przykład historię Steve'a Jobsa. Twierdził, że kluczem do jego wytrwałości w obliczu ogromnych trudności była pasja do tego, co robił. Dla niego tworzenie innowacyjnych produktów nie było tylko pracą, ale misją życiową. To pasja pomogła mu stawić czoła kryzysom i przekształcić Apple w gigantę, którą jest dzisiaj. Co ty kochasz robić? Jaka aktywność sprawia, że tracisz poczucie czasu? Może gotowanie, nauczanie, budowanie rzeczy, rozwiązywanie problemów lub tworzenie treści. Odnalezienie tej pasji to pierwszy krok do budowania bardziej satysfakcjonującego i dochodowego życia. Ale tu jest ważna kwestia. Samo odkrycie tego, co kochasz, nie wystarczy. Musisz przekształcić tę pasję w źródło dochodu. Jak to zrobić? Zacznij od małych kroków. Poświęć kilka godzin w tygodniu, by szukać sposobów na zarabianie na tym, co kochasz. Na przykład, jeśli uwielbiasz gotować, dlaczego by nie założyć kanału na YouTubie lub oferować kursów online? Jeśli lubisz pisać, zacznij bloga lub pracuj jako freelancer. Najważniejsze to zrobić pierwszy krok, nawet jeśli jest on mały. J K Rowling jest doskonałym przykładem tego podejścia. Zanim stała się jedną z najpopularniejszych pisarek na świecie, była samotną matką żyjącą z pomocy społecznej. Mimo odrzucenia przez wiele wydawnictw nie poddała się, bo pisanie było jej pasją. Reszta to już historia. Być może jeszcze nie wiesz, co kochasz robić i to w porządku. To proces odkrywania siebie. Próbuj nowych rzeczy, testuj różne drogi, pozwól sobie na porażki i naukę. Często dopiero przez eksperymentowanie odkrywamy, co naprawdę nas motywuje. A gdy znajdziesz swoją pasję, nie porzucaj jej. Przekształć ją w swoją siłę napędową. Praca nad czymś, co kochasz, to nie tylko sposób na zarabianie, ale sposób na życie pełne sensu i satysfakcji. Jaka jest twoja pasja? Co zrobiłbyś każdego dnia, nawet gdyby nikt nie płacił ci za to? Krok trzy. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre osoby osiągają sukces łatwo, a inne całe życie tkwią w cyklu przeciętności?
Odpowiedź leży w jednym potężnym zasadzie – dążeniu do doskonałości. Bycie doskonałym w tym, co robisz, to jeden z największych czynników transformacji osobistej i finansowej. A najlepsze jest to, że doskonałość nie jest czymś, z czym się rodzimy. To wybór, to decyzja o ciągłym dążeniu do doskonałości, niezależnie od miejsca, w którym zaczynasz. Pamiętam wyraźnie moje dwudzieste lata, kiedy nie miałem żadnego kierunku w życiu. Przechodziłem z pracy do pracy, wielokrotnie byłem zwolniony, a nawet nie udało mi się wykonać prostych zadań, jak tankowanie samochodów na stacji benzynowej. Każda odrzutka wydawała się mnie popychać w dół, aż zdałem sobie sprawę z czegoś ważnego. Osoby odnoszące sukcesy nie rodzą się z wiedzą. Stają przed wyzwaniami, popełniają błędy i uczą się na nich. Ale to, co je wyróżnia, to decyzja, by się wyróżniać, być najlepszym w tym, co robią. Badania pokazują, że jeśli staniesz się częścią najlepszych dziesięciu procent w każdej dziedzinie, nie tylko zarobisz więcej pieniędzy, ale również będziesz czuć większą satysfakcję z życia. Dzieje się tak, ponieważ ludzie ufają i cenią ekspertów. Pomyśl o tym, gdybyś potrzebował delikatnej operacji, wybrałbyś dowolnego lekarza czy szukałbyś najlepszego? Ta sama zasada dotyczy wszystkich dziedzin życia. Doskonałość nie przychodzi z dnia na dzień. Badania wskazują, że potrzeba od pięciu do siedmiu lat intensywnej praktyki, by stać się mistrzem w dowolnej dziedzinie. To może wydawać się długim czasem, ale pomyśl o tym. Następne pięć lat i tak miną, niezależnie od tego, co z nimi zrobisz. Pytanie brzmi, gdzie będziesz, gdy oni skończą? Masz wybór, aby wykorzystać ten czas na stawanie się najlepszym w tym, co robisz, lub pozostać w tym samym miejscu. Michael Jordan jest doskonałym przykładem. Nie urodził się największym koszykarzem wszechczasów. W rzeczywistości został wyrzucony z drużyny koszykarskiej w szkole. Ale zamiast się poddać, wykorzystał tę odmowę jako motywację. Trenował niestrudzenie każdego dnia, zawsze dążąc do doskonalenia swoich umiejętności. To zaangażowanie w doskonałość uczyniło go legendą. A co z tobą? Czy jesteś gotów zapłacić cenę doskonałości? Oznacza to gotowość do nauki, popełniania błędów i ponownego próbowania. Ile razy będzie trzeba próbować? Chcę podzielić się czymś, co zmieniło moją perspektywę na zawsze. Podczas pewnego wydarzenia usłyszałem zdanie: Najlepsi zaczynali jako nowicjusze. To otworzyło mi oczy na fakt, że nikt nie rodzi się na szczycie. Każdy ekspert, każdy udany profesjonalista zaczynał od zera. Różnica polega na tym, że zobowiązali się doskonalić trochę każdego dnia. To jest coś, co wszyscy możemy zrobić. Może to być czytanie książek, uczestniczenie w kursach, znalezienie mentora lub po prostu więcej ćwiczyć. Każdy mały krok się liczy. Zastanów się ze mną, co możesz zrobić dzisiaj, aby stać się najlepszym w swojej dziedzinie. Może nauczysz się nowej umiejętności, udoskonalisz coś, co już potrafisz, albo poprosisz o opinię, by poprawić swoje wyniki. Klucz to zacząć teraz. Pamiętaj, doskonałość przyciąga nie tylko lepsze możliwości, ale także szacunek, zaufanie i uznanie. Kiedy decydujesz się wyróżniać, zmieniasz nie tylko swoją karierę, ale i całe życie. Krok cztery. Wszystko, co widzisz w swoim życiu dzisiaj, jest bezpośrednim wynikiem działań, które podjąłeś w przeszłości. To istota prawa przyczyny i skutku. Każda decyzja, każdy nawyk, każdy mały wysiłek jest jak nasiono, które sadzisz, a owoce, które zbierasz, są odzwierciedleniem tych wyborów. Brzmi to prosto, prawda? Ale prawda jest taka, że większość ludzi nie docenia kumulacyjnego wpływu swoich codziennych działań. Pamiętam, kiedy zacząłem rozumieć to prawo. W tamtym czasie pracowałem w sprzedaży i miałem kolegę, który zarabiał dziesięć razy więcej niż ja. Na początku myślałem, że to kwestia szczęścia lub jakiegoś przywileju, który on miał. Ale postanowiłem to zbadać. Bezpośrednio zapytałem, co robi inaczej. Był wystarczająco hojny, aby podzielić się swoimi strategiami. Pokazał mi, że to nie chodziło o wrodzony talent ani niezwykłą przewagę, ale o zestaw konsekwentnych i dobrze zaplanowanych działań, które podejmował każdego dnia. Kiedy zacząłem stosować to, co robił, moje wyniki zmieniły się drastycznie. To doświadczenie było punktem zwrotnym w moim życiu. Nauczyło mnie, że sukces nie jest kwestią szczęścia, ale przestrzegania sprawdzonych zasad. Prawo przyczyny i skutku działa dla każdego, bez względu na to, skąd zaczynasz. Jeśli posadzisz odpowiednie nasiona, wysiłek, naukę, planowanie, zbierzesz owoce, których pragniesz. Pomyśl o tym, jak o uprawie rośliny. Nie możesz oczekiwać, że zbierzesz jabłka, jeśli sadzisz ciernie. Podobnie jak w przypadku codziennych działań, które są zgodne z tym, co chcesz osiągnąć, wynik jest nieunikniony. Może myślisz, ale jak mogę zastosować to teraz w moim życiu? Oto odpowiedź. Zacznij od zidentyfikowania obszarów swojego życia, w których chcesz zobaczyć zmiany.
Mogą to być twoje finanse, zdrowie, relacje lub kariera. Następnie zapytaj siebie, jakie nasiona sadzę w tej dziedzinie. Moje działania prowadzą do pożądanego wyniku? Małe zmiany mogą przynieść niesamowity wpływ w dłuższym czasie. Na przykład, jeśli chcesz poprawić swoją sytuację finansową, zacznij od nauki zarządzania pieniędzmi, dostosowywania swoich nawyków konsumpcyjnych i inwestowania w wiedzę. Jeśli chcesz poprawić swoje zdrowie, zacznij od czegoś prostego, jak dwudziestominutowy spacer codziennie. Te małe działania, gdy wykonywane konsekwentnie, tworzą potężny efekt kumulacyjny. Weź przykład Mike'a Tysona. Zarobił setki milionów dolarów jako bokser, ale z powodu nieprzemyślanych decyzji i braku planowania stracił prawie wszystko. Z drugiej strony osoby takie jak Warren Buffett zbudowały ogromne fortuny dzięki konsekwentnym działaniom przez długi czas. Różnica tkwi w nasionach, które każdy zasiał. Jeden zasiał impulsywność, drugi zasiał cierpliwość i strategię. Jakie nasiona sadzisz dzisiaj? Czy są one zgodne z przyszłością, którą pragniesz? Jeśli nie, co możesz teraz zrobić, aby to zmienić? Ważne jest, aby pamiętać, że piękno tej zasady polega na tym, że działa ona dla każdego. Nie musisz czekać na idealne warunki. Idealny moment, by zacząć, to teraz. Małe codzienne działania tworzą ogromne przemiany w dłuższym czasie. Krok pięć. Moment, w którym bierzesz pełną odpowiedzialność za swoje życie, to moment, w którym odzyskujesz moc, by je zmienić. Oznacza to zaprzestanie obwiniania rządu, gospodarki, szefa czy nawet rodziny. Wiem, że może to być niewygodne, ale oto prawda. Dopóki przypisujesz innym ludziom lub okolicznościom odpowiedzialność za to, co dzieje się w twoim życiu, oddajesz kontrolę nad swoim przeznaczeniem. Dobrą wiadomością jest to, że przejęcie odpowiedzialności nie oznacza obwiniania siebie, ale uznanie, że to twoje wybory i tylko one decydują o kierunku, w którym zmierza twoje życie. Nauczyłem się tego w najtrudniejszy sposób. Pewnego razu mieszkałem w małej kawalerce i pracowałem w budownictwie. Mój dzień zaczynał się przed świtem, kiedy łapałem dwa autobusy, by dotrzeć do pracy, a kończył późno w nocy, kiedy wracałem do domu całkowicie wyczerpany. W tamtym czasie czułem się uwięziony, jakby nic nie mogło się zmienić. Łatwo było obwiniać okoliczności, brak okazji, złą gospodarkę, moją ograniczoną edukację. Ale nadszedł moment, gdy siedziałem przy stole w mojej małej kuchni i zrozumiałem coś kluczowego.
Nikt mnie nie uratuje. Jeśli chciałem zmienić swoje życie, odpowiedzialność leżała całkowicie na mnie. To zrozumienie było jednocześnie przerażające i wyzwalające, bo przejmując odpowiedzialność, zdałem sobie sprawę, że mam moc, by zrobić coś inaczej. Wzięcie odpowiedzialności oznacza zrozumienie, że każda decyzja, którą podejmujesz, ma swoje konsekwencje. Może to wydawać się ciężarem, ale jest to również niesamowicie wzmacniające. Zobacz przykład Jeffa Bezosa. Zanim założył Amazon, miał stabilną i dobrze opłacaną pracę w firmie inwestycyjnej. Mógł łatwo wybrać komfort, ale zdecydował się na ryzyko stworzenia czegoś nowego. Podjął odpowiedzialność za swoje pragnienie innowacji i przekształcił Amazon w jedną z najbardziej wartościowych firm na świecie. Z drugiej strony, wiele utalentowanych osób nigdy nie osiąga swojego potencjału, ponieważ utknęli w cyklu wymówek. Winą obarczają szefa, rynek, a nawet rząd za brak postępów. I w ten sposób oddają swoją moc. Ale może myślisz sobie, jak mogę wziąć odpowiedzialność w mojej obecnej sytuacji? Zacznij od małych kroków. Zadaj sobie pytanie, co mogę zrobić dzisiaj, nawet jeśli to coś małego, by poprawić moje życie. Może to być zaoszczędzenie niewielkiej kwoty pieniędzy, poświęcenie trzydziestu minut na naukę nowej umiejętności lub po prostu sporządzenie listy celów na najbliższe sześć miesięcy. Te działania mogą wydawać się nieistotne, ale mają potężny, skumulowany wpływ w dłuższej perspektywie.
I hadn't even thought about this, but my whole life began to change.
Rzeczywistość jest taka, że wzięcie odpowiedzialności oznacza także zaakceptowanie, że jesteś autorem swojej własnej historii. Jeśli chcesz innej przyszłości, musisz podejmować inne decyzje już teraz. To nie oznacza, że nie napotkasz trudności, ani że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Oznacza to, że bez względu na to, co się wydarzy, będziesz nadal dostosowywać swoje działania, aby pasowały do rezultatu, który chcesz osiągnąć.
I was driving cars, and suddenly start getting bumped from
Pomyśl o tym, jak o jeździe samochodem. Nie kontrolujesz ruchu drogowego ani warunków atmosferycznych, ale ty kontrolujesz kierownicę. Możesz dostosować trasę, zwolnić lub przyspieszyć w zależności od sytuacji. Podobnie, wzięcie odpowiedzialności oznacza dostosowanie swojej drogi, kiedy to konieczne, aby dotrzeć do wybranego celu.
and all the bumping
W jakich obszarach swojego życia nadal oddajesz kontrolę? Gdzie możesz wziąć na siebie więcej odpowiedzialności? Może to być w twojej karierze, relacjach lub zdrowiu. Małe, ale konsekwentne działania mogą drastycznie zmienić twoje życie. Zostaw komentarz. Jaka jest pierwsza akcja, którą podejmiesz dzisiaj, aby przejąć kontrolę nad swoją przyszłością?
Każda decyzja, którą podejmujesz, każde małe działanie, które wykonujesz dzisiaj, to cegiełka budująca przyszłość, którą pragniesz. Najważniejszy punkt jest prosty, ale głęboki. Masz moc, by zmienić wszystko pod warunkiem, że jesteś gotów zrobić pierwszy krok i zaangażować się w swoją własną ewolucję. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś teraz. Liczy się to, gdzie zdecydujesz się iść. A mówiąc o ewolucji, nowe wideo już na ciebie czeka. To kolejny stopień na twojej drodze, by stać się o jeden procent lepszym niż teraz. Kliknij je i kontynuuj inwestowanie w swój rozwój. Pamiętaj, droga do sukcesu budowana jest krok po kroku. Dziękuję, że jesteś dzisiaj ze mną. Czekam na ciebie w następnym wideo.